Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna w sobotę 7 maja 2022 roku. Na dzisiaj, kochani, runa Thurisaz. Trójeczka. Zobaczcie, jak pięknie na tej runie, na tej karcie świeci słoneczko. Przecudny dzień. <laughs> Słuchajcie. Silnie ochronna runa. Runa Thurisaz jest tak jakby odnalezieniem. Będziemy dzisiaj tak jakbyśmy odnaleźli swoją wewnętrzną siłę, tak? Będziemy czuli, że mamy taką siłę, moc, żeby stawić opór jakimkolwiek, które na naszej drodze staną przeciwnością. Runa mówi o waleczności, o upartości, tak, że będziemy czuć się, że dziś idziemy po swoje, tak, będziemy mieli taką moc sprawczą. Runa tutaj tylko przestrzega przed tym, żeby nie działać tak impulsywnie, żeby tą energię wykorzystać w taki należyty sposób, tak, żeby nie było to ze szkodą dla innych, tak, bo żeby nie iść po trupach do celu, tak, bo to powoduje konflikty, a my tu będziemy mieli siłę, upór, żeby sobie poradzić z pewnymi rzeczami, ale mamy pamiętać, że inni ludzie też są ważni, tak, i będziemy mieli tą super energię, ale mamy uważać, uważać, tak, szukać równowagi, bo ta równowaga we wszystkim jest potrzebna. Dziś to jest dzień, w którym tak jakby jest twój ruch, tak, że będziesz miał tą siłę, moc, więc warto dziś podjąć działania, tak. Tutaj właśnie runa mówi, że przeolbrzymie moce są dziś po twojej stronie, tak. Dzięki nim możesz odnieść zwycięstwo, przezwyciężyć te wszystkie przeszkody, jakie staną dzisiaj na twojej drodze. Możesz spodziewać się miłości, życzliwości, tak? Możesz spotkać kogoś do takiej gwałtownej miłości, tak? Dziś mogą też powrócić takie przykre wspomnienia, nad którymi warto właśnie poprzez wgląd w siebie, taki głębszy, tak, taki efektywniejszy, Jakby zwrócić uwagę na to, że no bo będziesz miał taką walkę sam ze sobą, ze swoimi mieczami w głowie, tak? Więc tylko w taki łagodny, spokojny sposób powinieneś sobie uświadomić, tak? Że mimo tych przeciwności losu, których doświadczyłeś i może informacji, które dotarły do ciebie i to cię zabolało, tak? To jakby jakie wyciągasz wnioski z tych zranień, z tej sytuacji, z tej informacji, bo jakby wcześniej coś musiało się podziać, że ta informacja do ciebie dotarła i może nie była ona zbyt przyjemna, więc warto skupić się, jakiej sfery życia to dotyczyło właśnie, przeanalizować, tak? I wybaczyć i sobie, i innym, tak, którzy brali udział w tych sytuacjach, bo jakby nie ma sensu trzymać urazy, bo to tak naprawdę to rani ciebie, tak, a nie tą drugą osobę, bo ta druga osoba może już dawno zapomniała, a ty w tym tkwisz, zamartwiasz się, tak? Także należy pamiętać, tak, mimo że mówię, mogłeś gdzieś tam doświadczyć poranienia, pamiętać, kim się jest, tak, jakie się ma zalety, być pewnym siebie, tak, mieć poczucie, pewność tego, co wnosisz swoją osobą, tak, swoim postępowaniem do życia, tak, i dzisiaj możesz się z tym wszystkim pogodzić, będziesz miał tą siłę taką, będziesz miał siłę olbrzyma i będziesz mógł wyjąć tą drzazgę, tak, tkwiącą w twojej psychice. Będziesz mógł sobie z tym poradzić. Tylko sobie zastanów się, przemyśl, jakie korzyści z tego dla ciebie płyną na teraz, o ile jesteś mądrzejszy, świadomszy, świadomniejszy pewnych rzeczy, tak? Dzisiaj też również możesz odważnie decydować o swojej przyszłości i o tym właśnie mówi runa, żeby właśnie odważniej decydować, tak? Bo dziś jest dzień, kiedy tak łatwo i szybko uporasz się z jakimiś tam właśnie drobnymi kłopotami, tak? Olbrzymie moce są po twojej stronie, tak jak mówiłam. Ważne jest, aby była konsekwencja w działaniu, tak? Żeby była konsekwencja w działaniu, tak? Takie panowanie, to będzie takie panowanie nad przeciwnościami, tak? Możesz się spodziewać miłości i życzliwości dzisiejszego dnia. Na pewno dzisiaj będzie wzrost energii erotycznej, tak? Może to być zmieszane trochę <laughs> ze smutkiem, tak? Ale moc zawarta, kochani, w tej runie Stosowana oczywiście we właściwy sposób, czyli bez szkody dla nikogo innego, może Cię ochraniać, tak, prowadzić do korzystnej zmiany i też regeneracji, nie? Oczywiście będzie też odpierać od nas tych nieżyczliwych nam ludzi, tak? Może przyjść jakaś burza, może będzie jakieś starcie, jakaś potyczka z kimś, no to tylko oczyści atmosferę, także jakby też nie patrzmy z tej strony, że to ma być coś złego, tak? Runa mówi o przyroście siły, tak, uczuć, siły, życzliwości i miłości. Pamiętajcie, bez szkody dla nikogo. Dziś siła, moc, żeby jeszcze raz wrócić do przeszłości, przeanalizować pewne rzeczy i uświadomić sobie, tak, z tych wszystkich zranień, które Cię dotyczyły, tak, jakie wyciągnąłeś z tego korzyści, tak. I pamiętaj, bez szkody dla nikogo, wykorzystaj super energię, ale uważaj, uważaj, bo równowaga jest potrzebna. Jeszcze przesłanie od aniołów. Maja. Nauka i edukacja pomagają Ci osiągnąć życiowy cel i rozwijać się. Możesz liczyć na pomoc aniołów. Poproś aniołki, tak? Będziemy mieli dość, że runę bardzo tutaj ochronną. <laughs> To jeszcze mamy aniołka, na którego możemy liczyć. Tylko poprośmy o pomoc, tak? Poprośmy. Może dzisiaj będziesz miał zajęcia w szkole, może coś studiujesz zaocznie, jakaś podyplomówka, może jakiś kurs, tak? Warto rozwijać się. Może dziś też padnie decyzja o tym, że rozpoczniesz jakąś naukę dalej, czy też pójdziesz na jakiś kurs, tak? Możesz liczyć w tej kwestii na pomoc aniołów. Może do nich się zwrócić, jeżeli masz dylemat, czy rzeczywiście tak, czy nie. Aniołek Maja mówi, nauka i edukacja pomogą Ci osiągnąć życiowy cel i rozwijać się. Być może w miejscu, w którym pracujesz, czy jesteś, potrzeba jeszcze zwiększyć wiedzę, może potrzebny jest Ci dokument potwierdzający Twoją fachowość. Warto nad tym pomyśleć, poprosić aniołki. Dobra energia na dzisiaj. Wszystkiego dobrego, pięknej soboty. Pamiętajcie, żeby wyjść na łono natury, <laughs> nie tylko porządki, nadrabianie zaległości tygodnia. Inni jeszcze kończą długi weekend majowy, którzy sobie przedłużyli. Także Super dnia, super soboty, wszystkiego dobrego. Dziękuję, że jesteś, że subskrybujesz, że komentujesz, że dajesz łapki w górę. To jest dla mnie bardzo cenne. Pokazuje, że jesteście i to mnie bardzo cieszy. Dziękuję serdecznie. MiMeRuna.